Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa. Gdyż w sześciu dniach uczynił Jahwe niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Jahwe pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Uszanuj twojego ojca i twoją matkę, aby twoje dni były długie na ziemi, którą Jahwe, twój Bóg, da tobie. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Jeśli będziesz pilnie słuchał głosu twego Boga, to nie ześlę na ciebie żadnej choroby, jaką zesłałem na Egipt. Gdyż ja jestem, który cię uzdrawia.